Cześć, cześć, witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony ułamkom. Jest to pierwszy odcinek z tego zagadnienia i jak widzicie mam tutaj klocki i właśnie dzięki tym klockom mam nadzieję, że ten dział zrozumiecie. To jest pierwszy odcinek poświęcony ułamkom, więc będzie to wprowadzenie do tego działu. Tak więc będzie to taki początek, ale jak dobrze wiecie, w matematyce jest tak, że jak nie zrozumiecie początku, no to później trudno będzie Wam się odnaleźć w jakichś zagadnieniach bardziej zaawansowanych. Więc skupiamy się od samego początku, a gdyby były jakiekolwiek pytania i gdybyście któregoś tutaj z zagadnień, które omawiam, nie zrozumieli, to piszcie komentarze, piszcie do mnie na priv, jak chcecie. Możecie też zostawić łapkę w górę, wtedy też będę wiedziała, że to, co mówię i to, co robię, Wam pasuje, no i będę robiła tego więcej. Słuchajcie, na początek, czym w ogóle jest ułamek? Co to jest? Ułamek to jest część, pewna część całości. Dla przykładu, jak jemy bułkę i zjemy tej bułki pół, no to wiemy, że zjedliśmy pół bułki, tak? Jeżeli zjemy tej bułki ćwierć, no to też wiemy, że zjedliśmy ćwierć, czyli pół połówki. No dobra, ale co w momencie, kiedy wzięliśmy gryza tej bułki? No to ciężko już określić to w matematyczny sposób, ciężko to matematycznie zapisać, ile tak naprawdę tej bułki zjedliśmy. I dla przykładu, najłatwiej może Wam zaprezentuję to, no dobra, niech będzie ta bułka. Nie wiem, jak mi wyjdzie, po prostu, dobra. Mamy bułkę, tak? I tą bułkę dla przykładu dzielimy na cztery części. Dzielimy ją na cztery części. No i dobra, no i teraz tak, mamy ułamek. Ułamek zapisujemy w takiej postaci, że mamy u góry cyfrę, mamy kreskę ułamkową i na dole mamy cyfrę. Załóżmy, że ta bułka jest podzielona na cztery równe części. I zjedliśmy tą część. To u góry w liczniku zapisujemy, ile części zjedliśmy, czyli jedną część, a na dole zapisujemy, ile w ogóle tych części mamy, równych oczywiście, bo to jest podstawa, żeby te części były równe. Mamy równych części 4. Jeżeli zjedliśmy taki kawałek bułki, to możemy powiedzieć, że zjedliśmy 1/4 bułki. Dobra. Teraz zgłodniliśmy I zjedliśmy drugą taką część. No to teraz nadal w mianowniku mamy 4 części. Raz, dwa, trzy, cztery. Ile części w ogóle jest? Czyli nie ile części zostało niezjedzonych, tylko ile ogólnie części jest, na ile podzieliliśmy. Mamy 4, a zjedzonych mamy 2. Czyli to są 2/4. Ten ułamek możemy skrócić, ale o tym powiemy w innym odcinku, żeby po prostu już tutaj nie mieszać. Co robimy jeszcze jedno? Dobra, zgłodniliśmy znowu i zjedliśmy tutaj tą część. W mianowniku nadal mamy 4, bo są 4 części, a w liczniku mamy 3. Czyli zjedliśmy 3/4 bułki, no już prawie całą. 3/4 bułki, czyli ten kawałeczek. To jest 1/4 bułki, czyli to jest ćwiartka inaczej. Ćwiartka bułki, ale jesteśmy na matematyce, więc zapisujemy to w taki sposób, a nie zapisujemy ćwiartka. Dobra, słuchajcie, teraz Wam pokażę to, jak to wygląda na klockach. I powiedzmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, mamy, wyobraźmy sobie teraz, bo jak wiecie, w matematyce ta wyobraźnia jest bardzo potrzebna. Wyobraźmy sobie teraz, że to jest batonik. Dobra, to jest batonik. No i teraz ten batonik mamy, składa się z 7 części. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 równych części. Podzieliliśmy go na 7 części. I teraz jak zapiszemy tą część batonika? Tu są dwie części, czyli wszystkich części było, może wezmę czystą kartkę, wszystkich części tutaj dajemy nasz batonik klockowy. Wszystkich części było 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. A zjedliśmy 2. Czyli zjedliśmy 2/7 batonika. Magia. Łączymy batonik znów w całość. Teraz zjedliśmy tyle. To zjedliśmy. Czyli znowu łącznie batonik był podzielony na części 7.
A zjedliśmy 1, 2, 3, 4. Czyli zjedliśmy 4 siódme. No i tak możemy robić z każdą częścią tego batonika. Możemy robić 1 siódmą, 2 siódme, 3 siódme, 4 siódme, 5 siódmych, 6 siódmych, no i całość to jest 7 siódmych. I te wszystkie ułamki, które zapisywaliśmy, 2 siódme, 4 siódme, to jest najzwyklejszy ułamek właściwy. Jak to piszę, to pewnie już się domyślacie, że będzie też jakiś ułamek inny, niewłaściwy. Tak będzie, ale jest to naprawdę bardzo proste, więc na chwilę obecną się tym nie przejmujcie i nie myślcie o tym na chwilę obecną. Analizujemy ułamki właściwe. 2 siódme, 4 siódme, 1 druga, 1 czwarta, czyli ułamek właściwy jest wtedy, kiedy jego licznik mamy u góry, może sobie zapiszemy, bo to jest też istotne. Licznik jest u góry, a mianownik jest na dole. Licznik jest u góry, mianownik jest na dole i kiedy licznik jest mniejszy od mianownika, to wtedy mamy ułamek właściwy. I to zapamiętujemy. Powtarzam, ułamek właściwy jest wtedy, kiedy licznik jest mniejszy od mianownika. Też musimy zapamiętać, że na górze mamy licznik, a na dole mamy mianownik. To nam się przyda, bo wszystkie ułamki, które będziemy analizować w przyszłości, przerabiać, wykonywać ćwiczenia, to będzie to się opierało na sprowadzaniu do wspólnego mianownika na przykład i to nazewnictwo też będzie Wam potrzebne, więc to zapamiętujemy. Ułamki możemy też przedstawić jako dzielenie. I już Wam pokazuję. Mamy nasze klocki, więc dalej będziemy się bawić klockami. I zapiszmy sobie taki ułamek 3 czwarte. Musicie zapamiętać, że kreska ułamkowa to jest inaczej znak dzielenia. Możemy inaczej zapisać ten ułamek jako 3 podzielone na 4. No i dobra, no i teraz 3 podzielone na 4. Co to nam daje? Żeby zobaczyć, jak to wygląda, jak to się obrazuje, no to już Wam pokazuję. Teraz sobie wyobrażamy, że mamy 3 batoniki. Raz, dwa, trzy. Znowu mamy nasze batoniki. Mamy 3 batoniki, żebyśmy tutaj to widzieli dobrze, ale działanie też by fajnie było widzieć. Dobra, mamy 3 batoniki, ok. I przychodzi do nas Przychodzą do nas koledzy i jest łącznie, mamy 4 osoby. Jest 4 kolegów. No i dobra, no ale mamy 3 batoniki. No i teraz tak, jak każdy sobie zje po jednym, a mamy 3 batoniki, no to jeden nie dostanie batonika w ogóle. No to tak nie może być. No to ten batonik te batoniki będziemy dzielić tak, żeby każdy z tych kolegów dostał porówno. Czyli mamy 3 batoniki. Te batoniki są podzielone na części. Tak więc sprawdzimy, ile dostanie każdy z kolegów z tych batoników. Kolegów jest 4. Batoniki są 3. No to ruszamy. Pierwszy kolega dostanie kawałek z tego, drugi kolega kawałek z tego, trzeci kolega kawałek z tego, czwarty kolega kawałek z tego. Później znowu pierwszy kolega, drugi kolega tutaj, trzeci kolega tutaj, czwarty kolega tutaj. I jedziemy dalej. Pierwszy kolega z tego kawałek, drugi kolega z tego kawałek, trzeci kolega z tego kawałek i czwarty kolega z tego kawałek. I każdy z tych chłopców dostał taki kawałek batonika. Jak pamiętacie, batoniki składały się z 4 części, ale on dostał 3 części, czyli dostał dokładnie 3/4. Czyli to jest tak samo wygląda 3/4 batonika, więc jak mamy 3 batoniki, czy 3 pizze, czy 3 bułki i chcemy podzielić na 4 osoby, no to każda z tych osób dostanie 3/4 tej rzeczy, czy te bułki, czy też pizze, tak? Jeżeli byśmy mieli zapis 1/7, no to już wiemy, że jednym batonikiem częstowalibyśmy 7 osób, tak? Jeżeli mamy 3/5, to inaczej możemy zapisać, że mamy 3 batoniki i dzielimy je na 5 części, na 5 osób, przepraszam. Mamy 3 batoniki i dzielimy na 5 osób. I każda z tych osób dostałaby 3/5 batonika. Dobra, a co w momencie, kiedy mamy licznik i mianownik, bo ułamek właściwy, powtarzamy, jest wtedy, kiedy licznik jest mniejszy od mianownika, ale co jest w momencie, kiedy licznik jest taki sam jak mianownik? Czyli mamy na przykład 3/3. Co to oznacza? To oznacza, że 3 batoniki dzielimy na 3 chłopców.
A co to oznacza? 3 podzielone na 3 to jest 1. Więc jeżeli mianownik jest taki sam jak licznik, czy też licznik jak mianownik, to wynikiem będzie 1. Proste. A co w momencie, kiedy licznik będzie większy od mianownika? No i tutaj jest pytanie, co to jest 5 trzecich? Czyli mamy tutaj przypadek, gdzie licznik jest większy od mianownika i tu już mamy ułamek niewłaściwy. Ułamek niewłaściwy, dlatego że licznik jest większy od mianownika. Co to oznacza? To znaczy, że 5 batoników byśmy dzielili na 3 osoby. A to oznacza, że każda z tych osób, każdy z tych chłopców dostałby na pewno jeden cały batonik i kawałek drugiego. Tak? No bo 5 podzielić na 3, jak mamy 5 batoników, jak mamy powiedzmy, dobrze, mamy 5 cukierków, teraz nie, przejdźmy na cukierki. Mamy 5 cukierków, tak? Mamy 5 cukierków i mamy 3 chłopców. Tutaj damy chłopców, chłopcy to są te klocki. Dobrze. I teraz mamy 5 cukierków, mamy 3 chłopców i te 5 cukierków mamy podzielić na 3 chłopców, czyli ten chłopiec dostanie cukierka, ten chłopiec dostanie cukierka, ten chłopiec dostanie cukierka, no i te 2 cukierki będzie trzeba przekroić, żeby dostali oni porówno, tak? Czyli mamy tutaj całość. I właśnie ułamek niewłaściwy, czyli w momencie, kiedy licznik mamy większy od mianownika, to możemy wyciągnąć z niego całość. To znaczy, że 5 trzecich możemy to zapisać jako 3 trzecie plus 2 trzecie. O dodawaniu ułamków jeszcze będzie, więc tym się nie przejmujcie, że tego nie rozumiecie. Ja na szybko Wam to obliczę. 3 trzecie to jest jedna całość, bo wiemy, że jak licznik i mianownik jest taki sam, to mamy jedną całość i 2 trzecie. Tak? I to jest właśnie ułamek niewłaściwy. Ułamek niewłaściwy jest wtedy, kiedy licznik jest większy od mianownika I wtedy wynikiem działania, no można tak to nazwać, i wtedy mamy całość, czyli możemy z tego ułamka wyciągnąć całość. I wtedy tutaj mamy taki zapis. Czyli zapamiętujemy, jak jest licznik, czyli góra jest mniejsza od dołu, no to mamy ułamek właściwy. Jak góra i dół jest taka sama, to mamy całość, jedną całość. A jeżeli licznik jest większy od mianownika, to wtedy mamy ułamek niewłaściwy. Ja jeszcze na koniec dodam, że w momencie, kiedy mamy taką liczbę, to ona nazywa się liczba mieszana. Dobra, no to na chwilę obecną mamy opracowane wszystkie najważniejsze kwestie. Czyli mamy ułamek właściwy, czyli na przykład 2/3, 1/3, 3/4, 6/19, czyli zawsze licznik jest mniejszy od mianownika. Ułamek niewłaściwy, czyli wtedy, kiedy licznik jest większy od mianownika, licznik jest większy od mianownika i liczba mieszana, wtedy, kiedy mamy całość i 2/3 na przykład, mamy całość i 3/4, czyli składa się liczba mieszana z liczby plus ułamka. Jak mamy liczbę ułamek, to wtedy jest to liczba mieszana. To są takie najważniejsze kwestie, które zapamiętać musimy. Dodatkowa informacja, która Wam się przyda, że jeżeli licznik jest równy mianownikowi, to mamy wtedy wynik 1. I również jeszcze ważna informacja, że u góry mamy Licznik, możecie mówić razem ze mną, bo słyszę. Na dole mamy mianownik. Mianownik, coś dzisiaj połykam te literki. I ważna kwestia jest to kreska ułamkowa, a kreskę ułamkową możemy zamienić na znak dzielenia. Czyli 3 trzecie to jest 3 podzielić na 3 równa się 1. Mam nadzieję, że rozumiecie te kwestie już teraz. W jaki sposób dzielić ułamki, co one oznaczają, że mamy 1 trzecią, to jest jedna część z podzielonego batonika na 3 części, tak? Czyli mamy batonik podzielony na 3 części, mamy batonik, teraz taki, mamy batonik podzielony na 3 części, to to jest 1 trzecia, to są 2 trzecie, a to są 3 trzecie. I tak jak mówiliśmy, 3 trzecie, 3 trzecie, licznik mianownik jest taki sam, to jest jedna całość, czyli jeden cały batonik, więc wszystko tutaj się zgadza. 2 trzecie mamy tutaj, 1 trzecia mamy tutaj, 3 czwarte jest wtedy, kiedy mamy 4 części. 1, 2, 3. To są 3 czwarte. Czyli batonik jest podzielony na 4 części, ale zjadamy tylko 3. Wtedy możemy powiedzieć, że zjedliśmy 3 czwarte batonika. Ułamek niewłaściwy jest wtedy, kiedy jest większy licznik od mianownika, czyli wtedy dzielimy większą liczbę przez mniejszą, co oznacza, że zawsze wyjdzie nam całość. Czyli tak jak mówiliśmy, 4 trzecie to znaczy, że 4 batoniki dzielimy na 3 chłopców i wtedy każdy dostanie po jednym całym, czyli mamy jedną całość i po kawałku tego pozostałego jednego batonika. Tak? Czyli wynikiem będzie wtedy ułamek niewłaściwy możemy zapisać jako liczbę mieszaną, wyłączając całość. O wyłączaniu całości jeszcze będzie. Będziemy w kolejnych odcinkach przerabiali dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie ułamków, sprowadzanie do wspólnego mianownika. Tak naprawdę to jest tylko wstęp do tej zabawy. Naprawdę, jeżeli zrozumiecie te podstawy, to dalej będzie już z górki. Ułamki są przyjemnym tematem, trzeba tylko od samego początku je dobrze zrozumieć. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie komentarze. Jeżeli Wam się film podobał, to też będę bardzo Wam wdzięczna, jak napiszecie mi komentarz, czy też dacie łapkę w górę, wtedy będę wiedziała, że docieram do Was. A jeżeli nie, to piszcie, co chcielibyście usłyszeć, albo co Wam się nie podoba, co miałabym zmienić. Jestem tutaj otwarta, tak więc piszcie, subskrybujcie mój kanał i czekam na jakąś informację zwrotną od Was, a tymczasem dziękuję Wam ślicznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!